Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi polskiej konstytucji, awarii elektrowni w Czernobylu czy osoby Elona Muska.
Proszę Państwa, witam w kolejnym cykielu. No i kogóż my tu mamy? Ach, dobrą znajomą naszą panią Natalię Jarząb. Witam, panie Stanisławie. Oto kilka następnych pytań. No widać, że pani Natalii ma dużo tutaj pytań, bardzo interesuje się różnymi rzeczami. Pierwsze pytanie. Według obecnej Konstytucji Polski nasz kraj to państwo prawne. Czy według pana państwo prawne i państwo prawa to jedno i to samo? Według mnie państwo prawne oznacza, że zostało ustanowione zgodnie z prawem, według jakichś przepisów. Natomiast państwo prawa oznacza, że nadrzędną wartością obowiązującym w nasz, obowiązującą w naszym kraju jest prawo, czyli że Polska jest nomokracją. No, pani, ten przepis konstytucji, na który pani się powołuje, jest trochę dłuższy i ja zawsze jak go czytam, to zachodzę w głowę, jak to się udało autorom konstytucji w takim jednym krótkim zdaniu upchnąć tyle nonsensów. Otóż tam jest, to ten przepis brzmi: Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. No jedno drugie wyklucza, albo jest demokratycznym, albo prawnym. No a tu jeszcze te zasady sprawiedliwości społecznej, Bóg wie, co to jest w ogóle. Więc y, oczywiście Polska nie jest y, żadnym państwem prawa. No, to, że tam ma konstytucję i tak dalej, to oczywiście tak, ale w Polsce panuje tyrania większości. Większość parlamentarna uchwala co chce. Trybunał Konstytucyjny boi się tutaj jakieś takie łajdactwa usuwać. No podam przykład, żeby nie być gołosłownym. Została znowelizowana ustawa o policji. Na podstawie tej ustawy nastąpiło drastyczne ograniczenie prawa własności. Drastyczne. Niezgodne z konstytucją, bo konstytucja mówi, że można oczywiście ograniczać własność, ale w sposób nie przekreślający istoty prawa własności. No a co nowelizacja ustawy o policji powiada? Że jeżeli właściciel mieszkania zostanie przez tam żonę czy konkubinę przed zwykłym stójkowym oskarżony o przemoc domową, to ten natychmiast może mu kazać opuścić własne jego mieszkanie I to potem niech się buja, niech się stara je odzyskać. Jakie tutaj są możliwości? No, możliwości są bardzo groźne, dlatego że wyobraźmy sobie, że małżonka albo konkubina, jeszcze gorzej, po paru latach doszła do wniosku, że w młodości popełniła błąd, rozkładając nogi nie przed tym panem, co trzeba. No a teraz pojawił się ten jedyny wymarzony. No i co tu zrobić? Jak gniazdko trzeba sobie uwić? No to najprościej jest właśnie wezwać stójkowego, oskarżyć tego właściciela o y, przemoc domową, no i on tam się będzie pod mostem <laughs> już y, zastanawiał, co dalej ze sobą zrobić, a tutaj, prawda, będzie można w tym gniazdku już sobie ułożyć życie z tym jedynym wymarzonym. Drugi przykład to na szczęście jeszcze to nie zostało uchwalone, ale pra- prace są zaawansowane nad ustawą przewidującą tak zwaną konfiskatę prewencyjną. Otóż ona polega na tym, że jeżeli organowi państwowemu się wyda, że ktoś ma za dużo pieniędzy, to może mu prewencyjnie skonfiskować wszystko, a potem niech tam się tłumaczy, niech tam dowodzi nie wiadomo przed kim, że on tutaj to sobie uzbierał normalnie, bez żadnego przestępstwa. No, jeżeli to nie są bolszewickie regulacje, to ja jestem chińskim mandarynem. Czy ma pan, drugie pytanie, czy ma pan jakieś przemyślenia na temat wybuchu reaktora w Czernobylu? Jak pan wspomina tamto wydarzenie? Czy bał się pan skutków promieniowania? Korwin na przykład jako przyczynę wybuchu żartobliwie podaje, że naukowcy uznali, iż najlepiej pędzić bimber pod płaszczem reaktora i po pijaku puścili zacier do obwodów chłodzących. No, to, że ten wybuch nastąpił na skutek jakiegoś tam braku nadzoru, to jest rzecz chyba oczywista. Natomiast czy to ten brak nadzoru wynikał z pędzenia bimbru, czy nie, no to nie wiem. W każdym razie ja pamiętam to, zresztą władze ukrywały, bo to w ogóle nie było wiadomo, że coś takiego wybuchło. Tyle tylko, że władze Szwecji, Danii, Niemiec i chyba Republik, nie, Republik Bałtyckich to nie, bo to byłby jeszcze sojusz przecież, podniosły larum, że nastąpił gwałtowny wzrost radioaktywności, bo tam się izotop cezu wydostał i jeszcze jakiś inny. No i po trzech dniach nasze władze też przyznały, to znaczy tam generał Jaruzelski i jego koledzy przyznali, że no rzeczywiście nie jest dobrze, ale wszystko jest w jak najlepszym porządku, my tu sytuację kontrolujemy. I po kilku dniach taką akcję rozpoczęli podawania płynu Lugola.
Jodu, mówiąc krótko, jakiegoś preparatu jodowego, który podobno miał w jakimś stopniu neutralizować ten szkodliwy wpływ tego cezu na tarczycę czy no inne organy wewnętrzne. Ja akurat mnie to zastało w Krakowie. <laughs> O niczym nie wiedziałem i jedliśmy śniadanie w ogródku u Hawełki, a ten Cez radioaktywny tam swobodnie <laughs> spadał, więc nie wiem, nałykałem się pewnie tego sporo, jak zresztą wszyscy inni. No i, no ale jakoś nic mi się nie stało. W każdym razie no to była ilustracja tego, że nasze władze bardziej się bały Sowietów <laughs> niż się troszczyły o nas, bo jakby nawet nasz szlag wszystkich trafił, to ale Sowieci by się na nas nie pogniewali, to już dobrze. Trzecie pytanie. Jak pan ocenia postać Elona Muska? Jest on obecnie uważany za jedną z najwybitniejszych osób w branży technologicznej. Jednak czy według pana to wielkość jego majątku w dużym stopniu mogły przyczynić się dotacje i kontrakty rządowe? Nie wiem. Ja bardzo nie, właściwie nic nie wiem o panu tym. Natomiast widziałem taką jego wypowiedź, czytałem, że on uważa, że trzeba jakiś chip tam do mózgu człowiekowi w, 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 w zainstalować. No i twierdził nawet, że on już sobie zainstalował. Może to prawda, ale może, może tylko tak mówi, bo to by było trochę przerażające. Dlaczego według pana nie ma czegoś takiego jak judeochrześcijaństwo, skoro nawet niektórzy księża używają takiego sformułowania? No to używają oczywiście, ale nie ma czegoś takiego. To powiedzenie judeochrześcijaństwo to jest mniej więcej tak, jakby ktoś powiedział żonaty kawaler. Dlaczego? Dlatego, że chrześcijaństwo, na czym polega chrześcijaństwo? Na tym, że chrześcijanin wierzy, że są trzy osoby boskie: Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Podczas kiedy wyznawcy judaizmu żadnych tam synów bożych ani duchów świętych nie uznają. W związku z tym jest to różnica istotna i nieprzekraczalna. W związku, wobec tego nie ma czegoś takiego jak judeochrześcijaństwo. Albo judeo, albo chrześcijaństwo. I piąte pytanie. Jak pan ocenia pontyfikat Jana Pawła drugiego? Według teorii Kisielewskiego zawdzięcza nominację Zenonowi Kliszko. Tłumaczy on to tym, że podczas gdy był biskupem pomocniczym w Krakowie, to partia chciała zabrać gmach seminarium. Wtedy Wojtyła w cywilu, jedynie w koloratce, udał się do sekretarza pana partii Motyki prosić, aby tego nie robić, i to był pierwszy przypadek, że biskup przyszedł do sekretarza partii. Motyka zadzwonił do Kliszki, który się tym zachwycił i powiedział, żeby oddali to seminarium kościołowi. A kiedy były kandydatury na metropolitę krakowskiego, Kliszko powiedział, że partia wybiera Wojtyłę, chociaż nie był on faworytem. Dziękuję i pozdrawiam. No tak było. Tak było rzeczywiście, no, ale to, to, że Kliszko tak się zachwycił, to nie przesądzało o charakterze pontyfikatu Jana Pawła drugiego, bo Kliszko już wtedy nie miał właściwie nic do powiedzenia. W związku z tym to początki, można powiedzieć, że początki kariery takiej kościelnej Karola Wojtyły to z tym się wiązały, natomiast późniejsze to już nie, to był znacznie większy kaliber. Jak mówię, tym bardziej, że Zenon Kliszko to już był wtedy, że tak powiem, passé i to od dawna. Proszę Państwa, Czystak L Z. Panie redaktorze, wspomniał Pan, że S B poddane zostało lustracji przez ministra Macierewicza w dziewięćdziesiątym drugim roku, natomiast wywiad wojskowy i jego agentura przeszedł transformację w szyku zwartym. Dlaczego tak się stało i dlaczego minister Macierewicz wykonał uchwałę lustracyjną jedynie częściowo, to znaczy nie poddał lustracji na przykład wojewodów? No nie wiem, czy nie poddał lustracji wojewodów, ale może najpierw zacznę od, od tego, dlaczego S B została tutaj zlustrowana nie przez ministra Macierewicza, bo to jest pan minister Macierewicz już tylko, że tak powiem, przyszedł na gotowe, jeśli <laughs> można tak powiedzieć. Natomiast batalia między wywiadem wojskowym i Służbą Bezpieczeństwa rozegrała się bez udziału Antoniego Macierewicza, który wtedy był w podziemiu, bo kiedy w dziewięćdziesiątym piątym roku okazało się, że Gorbaczow, nowy sekretarz generalny Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego, zdecydował się na wykonanie manewru ucieczki do przodu, no to S B i wywiad wojskowy starały się uzyskać taką pozycję w Polsce, żeby to one realizowały tę ucieczkę do przodu, czy konsekwencje tej ucieczki do przodu. I tak jak poprzednio zgodnie administrowały obydwie bezpieki stanem wojennym, to w pięćdziesiątym, w osiemdziesiątym czwartym roku, pod koniec, nagle wybuchła między nimi wojna. Takim początkiem tej wojny było zamordowanie księdza Jerzego Popiełuszki.
A takim umownym, można powiedzieć, spektakularnym zakończeniem tej wojny, które wskazywało na to, kto ją wygrał, a kto przegrał, było zdymisjonowanie ze wszystkich stanowisk partyjnych i państwowych w maju osiemdziesiątego piątego roku generała Mirosława Milewskiego, który był ministrem spraw wewnętrznych i członkiem Biura Politycznego K C, ze wszystkich stanowisk, jak powiadam, partyjnych i państwowych. To oznaczało, że Służba Bezpieczeństwa została rozgromiona. Rozgromiona przez wywiad wojskowy. No i potem miało to konsekwencje takie, że kiedy już następowała w osiemdziesiątym dziewiątym roku transformacja ustrojowa, to właśnie Służba Bezpieczeństwa została poddana weryfikacji, wskutek której tam wielu tych funkcjonariuszy zostało wyrzuconych. Oni natychmiast utworzyli struktury przestępczości zorganizowanej, natomiast wywiad wojskowy rzeczywiście przeszedł transformację ustrojową w szyku zwartym i jako wojskowe służby informacyjne przetrwał w wolnej Polsce aż do września dwa tysiące szóstego roku, kiedy to przez złowrogiego Antoniego Macierewicza W S I zostały rozwiązane. No ale to zostały rozwiązane. Wypączkowały z W S I dwie watachy bezpieczniackie, mianowicie Służba Wywiadu Wojskowego i Służba Kontrwywiadu Wojskowego, które przejęły agenturę po W S I, a ta agentura jest uplasowana no, w takich ważnych miejscach, to nie wśród gospodyń domowych, tylko tam ważniejszych tych. Co więcej, ci jej wszyscy konfidenci doskonale wiedzą, komu zawdzięczają swoją pozycję społeczną i materialną, więc są dyspozycyjni i karni. No a częściowo nie, nie wykonał uchwały lustracyjnej, nie częściowo, nie wiem, czy wojewodów tam pominął, natomiast częściowo wykonał między innymi dlatego, że część tych konfidentów zostało przejęte właśnie przez wojskowe służby informacyjne i Urząd Ochrony Państwa. Przypominam sobie taką sytuację, znaczy nie sam sobie przypominam, tylko opowiadał mi jeden z posłów Kongresu Liberalno-Demokratycznego, że Jan Krzysztof Bielecki, który był szefem tej partii, przyszedł, bo dostał te koperty zalakowane z fiszkami tych konfidentów, przyszedł, zwołał zebranie klubu i przyszedł na to zebranie, pokazał, że mówi, nie otwierałem, ale kto był <clears throat> konfidentem, to niech wstanie. I wstało kilka osób, okazało się, że dwóch niepotrzebnie wstało, bo ich tam wśród tych fiszek nie było. Dlaczego? Dlatego, że byli przejęci już przez nowe służby. To taka była przyczyna. No i tutaj Myślę, że to na tym ten cykiel zakończymy, bo mamy tutaj jeszcze porcję pytań, ale to od pana Matuszczaka to, to nam zejdzie na następny cykiel i być może jeszcze drugi. Tymczasem się z państwem żegnam. Proszę bardzo.
Czy jak pan uważa, czy y, z Konfederacji pan Bosak ma jakieś szanse wygrać jako pre- na prezydenta?
Wygrać to chyba nie.
Na podstawie tego, że jest właśnie cała akta są cztery cztery siedem i będzie, podejrzewam, jedynym kandydatem, który poprze te cztery cztery siedem oficjalnie.
No to tak, to jest, to jest, proszę pana, proszę państwa, jest to pewien atut, który myślę, że pan Krzysztof Bosak z całą pewnością wykorzysta. Czy mu to przyniesie sukces, to tego nie wiem. Potencjał Konfederacji jest jednak moim, we, we, ja życzę mu wszystkiego najlepszego, ale potencjał Konfederacji, polityczny potencjał Konfederacji jak dotąd jest zbyt mały. Taka jest moja ocena. Nie mówię, że to dobrze.
cztery siedem może go być
Może, ale nie do tego stopnia, żeby mu się to udało. Ja uważam, że celem kampanii wyborczej, czy celem jego udziału w kampanii wyborczej są dwie rzeczy. Po pierwsze, że i to on się nadaje do wypromowania go osobiście, bo on ma jedną zaletę, że ja go nigdy nie widziałem wyprowadzonego z równowagi. A wiele okazji było takich, żeby go tam... A on nigdy się nie dał wyprowadzić z równowagi. To jest duża zaleta. Po drugie, że jest młody, stosunkowo. No i udział w kampanii prezydenckiej, udział w kampanii prezydenckiej jako kandydata może być dla niego trampoliną do przyszłej kariery. Dlatego ja, jak tam wypowiadałem się na temat strategii wyborczej Konfederacji, to mówiłem, żeby, żeby wystawić młodego kandydata, dla którego to jest debiut, a jeśli nie debiut, to właśnie trampolina do przyszłej kariery. No i to tak się stało, to dobrze. Natomiast
Ale jakbyśmy pogdybali, że jeżeli, załóżmy, że wygrał, czy mógł, miałby tu duży wpływ na tą ustawę cztery cztery siedem, czy mogłaby na przykład zniwelować te duże zagrożenie, o którym
jakby wygrał wybory prezydenckie, proszę pana, no to jasne, mógłby to wnieść do Sejmu jako inicjatywę prezydenta. <laughs> To, to jest jasne.
Czyli to bardzo ważne wybory.
Nawet, nawet jeszcze raz, proszę.
Bardzo ważne wybory w sumie, tak mówię.
Nie, więc to ważne, tak, więc dlatego uważam, że należy przywiązać wagę do tego. Ale czy, znaczy, jeśli pan mnie pyta, jak ja oceniam szanse, no to oceniam mniej więcej tak. To nie znaczy, że to jest bez sensu, bo to mówię, sens ma dwojaki. Przy okazji y, spopularyzować w opinii publicznej program Konfederacji, bo bardzo wielu ludzi w ogóle nawet nie wie o tym, a tu by się mogło dowiedzieć, bo Konfederacja już w czasie kampanii wyborczej do Sejmu przedstawiła program zupełnie odmienny od programu przedstawionego przez pozostałe cztery ugrupowania, które się do Sejmu dostały. Tamte ugrupowania licytowały się między sobą, które wyda więcej pieniędzy. No podatników pieniędzy. A Konfederacja nie. Konfederacja mówiła, że ona nie będzie wydawać, ale też nie będzie brała. Więc jest to zupełnie, można powiedzieć, program kontrrewolucyjny. Kontrrewolucyjny. Warto go w społeczeństwie polskim spopularyzować, ponieważ społeczeństwo polskie po prostu o tym nie wie. Znaczna część obywateli o, o tym po prostu nie wie. Więc dobrze by było, jakby się dowiedziała. Dobrze by było, jakby się dowiedziała.
Właśnie w tak, że jedynym, że obiecał, że nie będzie podnosił już ani jednego podatku, nie, po, nie poprze żadnego podatku, jeżeli by wygrał, tak?
To całkiem słusznie, bo to jest ślepa uliczka.
Jednym zdaniem
No, <laughs> wie pan, jeżeli by, jeżeli by podatki, znaczy stopa podatkowa została podniesiona do stu procent, to byśmy utracili wolność wszelką. No na tym polega komunizm, że byśmy już tylko byli na, dostalibyśmy miskę tam zupy i ryżu i, i tyle.
możemy porównać.
No. Także to, to jest kwestia taka. Jeszcze, skoro już jesteśmy przy wyborach prezydenckich, to war-, ja bym radził zwrócić uwagę na kandydaturę pana Hołowni. No, pani się śmieje, ale ja też tak, pierwsza moja reakcja, jak się dowiedziałem, że on kandydaturę swoją wystawił, to było niedowierzanie i zdumienie. Ale jak się dowiedziałem, kto jest jego promotorem tutaj na gruncie polskim, to już tak całkiem przestałem się dziwić i zdumiewać, dlatego że jego promotorem jest pan Michał Kobosko. Pan Michał Kobosko do niedawna był członkiem, on teraz zrezygnował właśnie w związku z tym, że został impresario pana Hołowni, był członkiem takiego bardzo wpływowego think tanku w Waszyngtonie, Rady Atlantyckiej. Tam są ludzie z Goldman Sachs, ze służb amerykańskich, z wojska. I bardzo duża, duże, bardzo takie liczne otoczenie milionerów tam jest, którego wspomaga. Nawiasem mówiąc, jeden z członków władz tego think tanku jest sponsorem Fundacji Otwarty Dialog pani Ludmiły Kozłowskiej. No tak, to... Pan doktor Targalski twierdzi, że pani Ludmiła Kozłowska jest, że tak powiem, agentką Putina, ale się okazuje, że kto inny ją sponsoruje, a nie Putin. Także to bardzo ciekawe. No i Druga taka wiadomość, że panu, pana Hołowni pewien ciężar gatunkowy. Jestem pewien, że jakbym ja poprosił generała Różańskiego, żeby mnie zaczął doradzać, to by po prostu wzruszył ramionami, a tu nie. Jaki z tego wyciągam wniosek, że stare kiejkuty poważnie podchodzą do kandydatury pana Hołowni. Więc może po co Amerykanie to robią, skoro jest prezydent Duda? Bo myślę, że na wszelki wypadek. Po pierwsze, żeby pana prezydenta Dudę straszyć. Wy, Duda, tu u nas uważajcie. Najlepiej jak podpiszecie wszystko od razu, bo jak nie, to o, jest pan Hołownia, generalicja go lubi, my go lubimy i tego. No a kto będzie tu skuteczniej wprowadzał judeochrześcijaństwo, jak nie pan Hołownia, prawda? To wszystkie ma, same zalety ma. Same zalety ma. No i nie ma żadnych obciążeń, no bo to jest osobą publiczną, jest osobą znaną. W polityce co prawda jest debiutantem, no ale to każdy kiedyś musi debiutować. Druga przyczyna jest taka, że gdyby na przykład, o właśnie, gdyby na przykład prezydentowi Dudzie się powinęła noga na ustawie czterysta trzydzieści siedem, to mamy kandydata zastępczego. To wie pan, państwa poważne nie tylko plan A mają, ale plan B. Tak, żeby, jak to Józef Stalin mówił, wybitny klasyk demokracji, na czym, co jest najważniejsze w demokracji? Najważniejsze jest to, żeby obywatelom, wyborcom przedstawić właściwą alternatywę. A kiedy alternatywa jest właściwa? A wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. To właśnie to pokazuje na tym przykładzie, że to może być taka prawidłowo przygotowana alternatywa. A co będzie, no to zobaczymy. Proszę bardzo.
Dariusz Niewiadomski. Panie Stanisławie, ja mam takie pytanie, ja się powtórzę właściwie, bo już zadałem to pytanie na grupie do, do jednego z przyszłych cykielów.
Tak.
I, i takie moje pytanko, czy, czy ta y, nagonka, propaganda y, zimnego ruskiego czekisty nie jest y, w jakimś sensie dobrej zmianie na rękę? Po prostu ten atak na Polskę, czy, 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 czy PiS nie, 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 obóz rządzący nie, nie przerzuci odpowiedzialności w tej chwili na Putina, Chodzi o to, żeby, żeby nieco przykryć właśnie te, te, te roszczenia żydowskie, że, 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 że największym wrogiem dla Polski jednak jest Putin, a nie Żydzi, prawda?
Już to robi. Już to robi, tylko wie pan, niezależnie od tego, co tam będzie telewizja rządowa na ten temat mówiła, pani Holecka i inni, to skutki wystąpią niezależnie od tego. I to nie chodzi o to, czy tam ktoś się z tego wyłga, czy na przykład PiS się z tego wyłga, tylko czy potrafi zapobiec tym skutkom. Samym łgarstwem nie potrafi i tyle. No, to, to, że, to wie pan, no można powiedzieć, myślę, że pan doktor Targalski jakoś to logicznie tam wywiedzie albo pseudologicznie, że właściwie to te żydowskie roszczenia to przez Putina są. Chociaż jako żywo to nie Putin ustawę czterysta sześćdziesiąt siedem uchwalił, tylko kto inny, prawda? Ale to, no, gdyby nie Putin, to oni by nie uchwalili, bo to o, zawsze można tak powiedzieć. Oczywiście arcydzieło krętactwa można tutaj przedstawić, natomiast skutki będą już prawdziwe. Skutki będą już prawdziwe i nie, no będzie, proszę pana, ja to już, tak, ale i później nawet, ja to nawet podałem formułę.
Chodzi mi o to, czy, czy PiS nie będzie tego wy, wykorzystywać po prostu przed, przed, przed kampanią.
Jak już te skutki się objawią i nie będzie można już ich tam <laughs> jakoś zagadać, to co będzie? No, Jarosław Kaczyński czy ktoś inny powie tak, no dobra, zdradziliśmy was, ale i tak macie szczęście, że to myśmy was zdradzili, bo gdybyśmy my was nie zdradzili, to Tusk by was zdradził. Dopiero było nieszczęście. O, no wszystko.
No ale z drugiej, z drugiej strony po części, przecież w Izraelu w tej chwili główną linię polityczną chyba obsadzają emigranci, emigranci z Rosji, więc rzeczywiście no, żydowscy emigranci z Rosji.
No to, no to co?
No, no to, to, to związek jest.
Proszę pana, no to jasne, ale tak, ale, ale o ile mi wiadomo, y, główne centra przemysłu Holokaustu to, to nie są w Izraelu, tylko w Stanach Zjednoczonych.
Wyraźny. <laughs>
Abraham Foxman, szef Ligi Antydefamacyjnej, nie jest emigrantem z Rosji. Także to, wie pan, to tak, <laughs> to można oczywiście wszystko opowiadać, ale to...
Ale tak trochę ironicznie to.
Nie, nie, to ja rozumiem, no ja też tak pół żartem, pół serio, tylko powiadam, niezależnie od tego, co się w telewizji powie, to skutki się objawią. Skutki się objawią i to być może w sposób bardzo dotkliwy, bo to Na przykład mam takie wrażenie, że tam część episkopatu, te dni judaizmu i takie różne wynalazki, być może się spodziewają, że Żydzi już po tym wszystkim zostawią ich w spokoju. Nie zostawią. Nie zostawią. To tak jak Józef Mackiewicz pisze w Drodze donikąd, jak była pierwsza okupacja sowiecka Kresów Wschodnich i tam w Wilnie urzędował, urzędowało N K W D i jeden taki komunizujący trochę jegomość tam się został wezwany, czy się sam zgłosił. No i temu oficerowi N K W D mówi, no to my teraz wspólnie tu będziemy komunizm budowali i tak dalej. No i taki jest pełen dobrych intencji. Ten oficer mu się przygląda tak, w pewnym momencie wstaje i wali go w łeb, ale to z całej tej, krótko mówiąc, wysadził go z siodła. I żeby mu wyjaśnić, co się stało, to mówi, nam wspólników do władzy nie potrzeba. <laughs> Także tak to wygląda.